Siemka wszystkim, z tej strony Sovly, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak ustawić sobie rozdziałkę 4 na 3 w Fortnite w rozdziale drugim. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę oraz wpisać mój kod w sklepie, czyli Sovly. A teraz na ekranie pokazuję wam się 5 ostatnich osób, które wpisało mój kod i wysłało to na Discordzie, ale jeżeli jeszcze nie wiecie, to na moim kanale trwa konkurs na 1000 fałdolców, więc jeżeli chcecie wygrać, to teraz pokazuję wam się odnośnik w prawym górnym rogu i możecie się tam zapisać do wzięcia udziału. Więc zacznijmy sobie może od tego, dlaczego powinniście ustawić 4 na 3, jeżeli macie słabszy komputer bądź lepszy. Więc jeżeli macie słabszy komputer, to po prostu odciążycie swoją kartę graficzną, przez co wasza karta graficzna będzie mogła się bardziej skupić na wyciąganiu więcej FPS-ów, a dla lepszych komputerów po prostu dla lepszych odczuć z rozrywki, coś w tym stylu, bo też mogliście zauważyć na przykład na Twitchu, że dużo pro playerów gra po prostu na 4 na 3, ponieważ tak się przyzwyczaili. No i teraz pokażę wam wszystko, jak to ustawić krok po kroku. Oczywiście pokażę to dla karty Nvidia, ponieważ mam Nvidię. Jeżeli macie kartę czerwonych, to niestety nie pokażę tutaj tego, bo nie wiem, jak to zrobić. Ok, więc zacznijmy sobie od ustawienia tego w kartce graficznej, więc co robimy, to klikamy sobie na pulpicie prawym przyciskiem myszy, panel sterowania Nvidia, no i teraz czekamy chwileczkę, aż się włączy. No i tutaj oczywiście będziecie mieli w tym miejscu, ja polecam sobie to przeciągnąć na wydajność, wtedy będziecie mieli więcej FPS-ów, a jeżeli nie macie jeszcze zoptymalizowanego komputera, no to za niedługo nagram odcinek, także oczekujcie na kanale takiego odcinka. No i ja teraz pokazuję, co macie teraz zrobić. Więc okej, klikamy sobie zmianę rozdzielczości i klikamy sobie tutaj, zjeżdżamy sobie na PC, wybieramy tą, klikamy sobie dostosuj, chyba nie, musimy na tej na górze kliknąć, nie, totalnie nie wiem, gdzie to się ustawiało. Chyba musimy zastosować, jak się nie mylę. Tak, i teraz klikamy sobie dostosuj. No i teraz tak, klikamy sobie włącz rozdzielczości nieobsługiwane przez monitor, utwórz rozdzielczość dostosowaną, klikamy akceptuję i teraz tak. Ja mam monitor 1920 1080, u was te cyfry mogą się różnić, ale okej. Więc chcemy sobie ustawić w tym momencie rozdzielczość moongrala, czyli na której on grał, więc wpisujemy sobie 1750. Na 1080 tutaj wybieramy, wpisujemy tyle, ile mam herców w monitorze. Ja mam 240, więc wybieram sobie 240, klikamy i klikamy sobie tak. To, że ok, stworzyło się, jak widzicie. Ja sobie tylko sprawdzę, czy mi nie przerwało nagranie. Nie przerwało mi, ok. No i klikamy sobie OK. Gdy już stworzymy sobie tę rozdzielczość, wszystko już będzie działać, tylko teraz klikamy sobie dostosuj rozmiar i proporcje pulpitu i klikamy sobie tutaj pełny ekran, wybieramy procesor graficzny, bo to będzie lepiej wyglądało i klikamy zastosuj. Ok, już to zrobiliśmy, teraz będziemy musieli sobie zmienić to w plikach gry, więc wpisujemy sobie tutaj Windows plus R, możemy kliknąć i teraz w tym tutaj okienku wpisujemy sobie procent app data procent. No i tutaj szukamy sobie Fortnite Game Czy jest w tym miejscu Fortnite Game? Chyba nie będzie, więc jeżeli nie macie, to klikamy sobie AppData, Local i tutaj będzie Fortnite Game, Saved, Config, Windows Client, Game User Settings. I teraz zanim cokolwiek tutaj zmienicie, musicie sobie kliknąć tutaj prawym, właściwości i tutaj odznaczyć sobie to, czyli musimy mieć tutaj puste pole. No i gdy macie puste pole, wchodzimy sobie w to, edytujemy. I teraz tak, musimy znaleźć sobie tutaj rozdzielczości, więc scrollujemy tutaj na dół i szukamy, gdzie będzie pisało, o, jest tutaj, Resolution X i Y. I teraz wpisujemy sobie 1750 i tutaj mamy 1080, jak widzicie. I polecam sobie tutaj też zmienić, żeby wam potem nie wywalało, w sensie nie zmieniało wam tej rozdzielczości, więc ja sobie to wszędzie wkleiłem. No i klikamy sobie plik, zapisz. Ja tego nie będę robił, ponieważ ja to robię na potrzeby odcinka i nie chcę sobie psuć tego, ponieważ ja gram na standardowej rozdzielczości i klikamy sobie zapisz. Gdy już sobie to zapiszecie, klikamy sobie na prawym znowu właściwości i zaznaczamy tylko do odczytu i klikamy zastosuj. Ja tego nie będę robił, bo czasami robię różne ustawienia, zmieniam w Fortnite, więc nie chcę tego zaznaczać, ale wy musicie to zaznaczyć, jeżeli chcecie, żeby wam zostało 4 na 3. No i tak naprawdę to by było tyle z naszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Pamiętajcie o kodzie w sklepie, o subskrypcji, łapce w górę. Siema!